Jasno. I nawet jak to przyjdzie ci kolba i tyle i...
Kolby będą szły
Nie lepiej ich wyciągnąć stamtąd?
No właśnie, ja chcę czekać z pompą
Ej, chłopaki, przeczytajcie wspólny.
Halo?
Przeczytajcie wspólny.
Siemano.
Dobra, mi się już nie chce.
<clears throat>
Mi się już nie chce.
Wait, bo jeszcze nie spoilerujcie.
Dokładnie, ja też jeszcze nie, ten. <laughs>
Szybko poszło.
Dobra, chuj z pieniędzmi, jesteśmy bogaci.
Tak.
Daję, może ich chcesz tylko?
I a jak z licytacją, co tam było? Fajnego, bo nie wiem.
Oni wszystko już wiedzą, już chcą auta ustawiać z ludźmi
Co?
Było coś fajnego na licytacji?
przed i w ogóle beka, nie?
Był ktoś?
Ja pierdolę, no to jest śmieszne, nie?
80 mamy.
Kogo oni mają? Kogo macie?
Jak chcecie się spalić, to się nie odzywajcie Williego Wilsona.
Dobra. To ja idę. Bo jak się nie spalę, bo jestem spalony. Ha, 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 ha.
Żeby sobie fajnie poleciał. Na przewodzie go ustawcie, no i trzymajcie go za rękę.
Willy, to 2 metry dawaj.
Nie umiem pływać brzydko.
Dawaj, dawaj.
Dobra, ustawcie go tutaj na tym. Tu, tu, tu.
Dobra.
I trzymaj go tam za rękę. Fajnie, że fajnie do wody wpadł, jak strzela, wiesz?
Ale nie, z tego co wiem, to Elfika nie ma.
Jeszcze sekundkę.
Czy nie wiem tego IC, nie? Ale OC wiem, że Elf chyba nie gra, bo tam musiał coś załatwić innego.
Dobra, jakieś ostatnie słowa, Willy. Tak czy nie? Jakieś coś ciekawego do powiedzenia masz? Nie? Dowiedzieli się Dowiedzieli się na imprezie, rozkuj go.
Nic nie mam do powiedzenia.
Że jest 7, którzy mieli zdjęcia i na zdjęcia było ich widać w piżamach, 2 bez zdjęć i 2 ochroniarzy. Czyli no co, kamera policzy 10 ochroniarzy, gdzieś może jeszcze być 2, więc 12 ochroniarzy, minimum 7 tutaj tych imprezowiczów i 2 nieznanych, więc na pewno ich będzie 20 plus do rozjebania w środku.
To więcej nas jest.
Chodźcie najpierw na garaż Maceback.
Chyba mają carbonarę, bo zadzwonili do mnie ten. Na mój numer nic się nie odzywa. Czekaj. Halo.
Jak sytuacja?
O kurwa, nie odzywałeś się, myślałem, że mają twoją kartę albo coś.
Nie, bo uszy miałem zatkane.
O, już się martwiłem się.
Jak sytuacja?
No git, git.
Za ile można się was spodziewać?
No,
Jak coś, o, teraz.
zbieramy się.
Joker ma full info na karcie jak coś.
Na złom lecimy, chodźcie.
Jest 6 na zewnątrz, 5 w środku, z tego
Spoko.
Czy to chyba, że czekamy wy na parking, my
co naliczyłem. 2 na dole, 3 na górze.
Mhm.
odbierzemy ze złomu i zjedziemy się na parkingu, co?
I na zewnątrz 2 chodzi, 2 na dachu,
Ta, jedźcie tym, no, będziecie się nudzić.
Na kasyno, no to chwilę, no
2 przed wejściem.
Dwóch na dachu, tak?
Na kasyno, jedźcie
przecież 5 minut.
Ta.
parking kasyno.
Jeden w jednym rogu dachu był, drugi w drugim.
Wiesz co, Berta tam
Dobra, dobra, super. Jak coś, to ich penetruję od środka.
Dobra.
Nie, bo tam nie ten, nie wejdzie mi się broni.
No, na razie, hej.
auto stoją, no. Może tu ktoś być, nie? To nie wiem, czy chcę tam wchodzić we dwóch, wiesz, bo ktoś może tu być.
Czekaj, czekaj. Jest drabina, nie?
No ja, teraz nie, chodź, wejdźmy, tak, jakiś będzie grupa. Widzi nas hop, widzi nas hop.
Tak.
Już nas widzieli, schodź.
Idę, idę.
Tam z klubu nas widzą, chodź, chodź na dół. Już wiedzą, musimy czekać, chodź. Bo...
Trzeba było Czekaj. Mi się wydaje, że...
Ale teraz już po chuju, bo... Jest, no to jest, nad nami, widzisz, jest, mówiłem, widzisz?
Jest typ, jest typ.
Mówiłem ci. Byśmy weszli i by nas poddał.
Był, dobra, zajebiście. To już wiemy, gdzie jest.
Zobacz ten, kurwa.
Ja pierdolę, to są kurwa beka w chuj. Ciekawe, czy tydzień temu na klubie tak obstawiali, kurwa. Patologia jebana, nie? W tym mieście się nie da normalnie, w tym mieście się nie da normalnie, nie?
Nie wiem,
Patusy zajebane bez kitu.
ja naprawdę nie wiem, co my chcemy teraz, to bez sensu, już tak mi się wydaje. Chłopie, obstawione wszystkie
Aha.
Ty, oni siedzą tam po dachach, po jakichś wieżowcach, kurwa, to jest istna patola, nie?
dachy, daj spokój.
Mhm.
Ciekawe, czy tydzień temu tak obstawiali.
Tylko nie krzyczcie, kurwa, bo już usłyszał.
Podnieś trochę, podnieś się trochę.
Nie no, musicie patrzeć.
Zaczną w nas napierdalać. Jest teraz.
Dwóch tam na dachu było, na tym, jak się nazywa ten dach, ten
Ty.
Jeden był na kurierski.
kurierski.
Oni się już kurwa zorientowali samochód, już wybiegł kilku typa.
<laughs>
Już bazukę wyciągnęli.
<laughs> Zaraz, bo już serio skała sprytna, pierdolę.
Patrzcie się, no.
Jeden, dwóch, dwóch.
I dwóch na tym dachu tego postala, więc tam gdzie chciałem iść, to dwóch jest, no, mają centry to postawione.
Dwóch na postalu. A jest gdzieś, a na tamten blok, co jest z tyłu, da się wejść, czy raczej nie? Raczej się nie da wejść na tamten blok.
No ale wiesz, no, te pistole też mają ograniczoną swoją efektywność, kurde, będą dostawali jak z Kulex, jak z ASG, wiesz? Nie ma co, nie ma co.
No dobra, to już wracamy, nie ma sensu znowu.
Patrzcie jeszcze na ten duży budynek przed nami, tutaj przyjdziecie i patrz.
Właśnie o tym mówiłem.
To jakby to już jest wysoko, o!
No kurwa nikt.
Dobra, dwóch na tym postale, dwóch na normalnym dachu, widziałem?
Skakujcie na ten, na murek. I siedźcie za budynkiem po prostu, na murku. Nie wychylajcie się w ogóle.
Słyszę tą muzykę.
Nie wychylajcie się, żeby was nie widzieli.
Hot dogi.
Dobra, go.
Słyszę jakąś muzę. Ała!
Po dachu, po dachu. Nie mów, że oni już to zrobili.
Biega tam na dachu.
To bombimy ich na tym dachu.
Tutaj uważaj.
Kurwa, w plecy już dostałem.
To ja, to ja, to ja, to ja.
Git, git.
Ja, góra, góra, lewa.
Kurwa, 30 ich jest od zajebania.
Dwóch leży, dwóch leży.
Ale no, jeden rozjebany. To są oni, czy to są ludzie normalni, obywatele?
A, z lewej, z lewej.
Kurwa, ilu ich tu jest? Ja jebiks! Jaka kurwa rzeźnia. Chuj no, zajebałem jednego kurwa chociaż przygłupa. To jest w chuj, nie? Serio, ich jest w chuj, w chuj, w chuj, w chuj, w chuj. Więcej niż 12 i to tak w chuj, w chuj, w chuj. No ale przynajmniej śmiesznie.
2000 years later.
Więc to jest pewna osoba. Opowiedz mu najpierw o tych, co ci tam proponowali, nie?
A więc Tak, sytuacja wygląda tak, że niespełna 3 tygodnie temu powinęła mnie pewna ekipa.
Robotę.
Była to grupa około 5-6 osób, którzy poruszali się lokalnymi autami i pewna osoba, stawiam, że ich szef, zaproponowała mi pracę, tak jakby u nich, czyli dołączenie do ich ekipy. No i rozgadał się chyba za bardzo na temat ich ekipy. Powiedział, jak się nazywa. Wstępnie mi powiedział, że jest to Yakuza jakaś.
No śmiało, Dżemsik.
No i wracając, wstępnie powiedział, że jest to jakaś jakuza.
Tutaj masz to ten.
No i przedstawił mi w sumie wszystko, czym chcą się zajmować, co chcą robić, w jaki sposób chcą to robić. Zanim jeszcze dołączyłem do ich ekipy, przedstawił mi miejsce, gdzie mają swoją siedzibę. No i zwracając fakt na to, że po prostu wygadał mi się za bardzo, powiedział mi prosto w twarz, że mam czas do namyślenia się parę godzin, czy do nich dołączam, czy nie. Jeśli dołączę, będzie mi obowiązywał jakiś pakt krwi. Jeżeli nie dołączę, to po prostu będą mnie szukali po mieście i będę do odjebania. Tyle z mojej strony. Spotkaliśmy się wszyscy na parkingu u federalnych. Pewnie wiesz, gdzie to jest. No i zaczęło się tak, że jeden gościu, który miał sombrero na głowie, nie rozpoznałem jego twarzy, bo według mnie wyglądał strasznie niewyjściowo, zaproponował mi opaskę Ultra VIP, która upoważniała mnie do wejścia do loży tylko dla nich, dla federalnych. No i zgodziłem się, nie ukrywam. No i potem wyszło jak wyszło, że zaczęli rozdawać koks i blanty z bagniakiem. No i co? Dali mi 10 koksu, 10 bagniaków, z czego 4 rozdałem niektórym z federalnych.
Mam nadzieję, że szepczesz, a nie drzesz pizdę.
Tak, zgadza się.
A dobra.
Rozdałem 4 federalnym, resztę zostawiłem dla siebie, z czego 3 tutaj dałem koledze obok. No i co? Dali mi 10 koksu, z czego kazali mi rozsypywać, że tak powiem, dla siebie, czyli dla tych, którzy tam byli jako federalni. No i ogólnie dowiedziałem się tyle, że oni jako federalni dostali opaski Ultra VIP, które aktualnie my mamy na rękach, tylko z tego powodu, iż aż ponieważ cała ochrona, która znajdowała się w tym klubie, miała jakąś tam podpisaną umowę odnośnie ochrony nad tym klubem, że w razie gdyby była jakaś zadyma, coś w tym stylu, to ochrona, czyli FIB dodatkowo z opaskami Ultra VIP wyjeżdżają z klamami, osoby z opaskami Ultra VIP nie były przeszukiwane, mogły posiadać przy sobie dosłownie wszystko. No i w razie czego właśnie w razie zadymy takie osoby z tymi opaskami Ultra VIP były upoważnione do tego, żeby wyjąć klamę na terenie klubu i po prostu zrobić co muszą.
To zrobicie coś, ale nie powiem ci co teraz, tylko ci napiszę w mailu, a ty nie pierdolniesz żadnej famy. Nikt nie może się o tym dowiedzieć. Macie.
Mhm. No, proste jak jebanie.